And all through my coffee break time.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym komentarzu z gry Call of Duty Ghosts. Tym razem jest to gameplay z konsoli PlayStation 3. Jeden z moich starszych właśnie gameplay, gdzie jeszcze nie miałem PS4, a grałem na PS3. Jest to tryb Cranked, gram tutaj Veprem. Mój wynik 26-8. No i w sumie tak naprawdę już nie gram teraz na PlayStation 3, ale zaraz jeszcze powiem o tym, bo być może już niedługo trochę będę grał właśnie na starym sprzęcie Sony. A pierwsza rzecz, którą chciałem powiedzieć tutaj, oczywiście gratulacje dla PinGuiNPL. Chciał dołączyć do Machinimy i udało mu się teraz, właśnie napisał właśnie zgłoszenie, tak samo zresztą jak i ja, i dostał odpowiedź pozytywną, czyli jest już w Machinima. Co do kontraktu nie wiem, jaki tam podpisał, ale on wiem, że właśnie swój filmik będzie robił dzisiaj, wrzuca na swój kanał właśnie na ten temat, temat członkostwa Machinimy, także jeżeli mój filmik się pierwszy ukazał i zdradziłem już tą tajemnicę, no to sorry Kamil, ale widzisz, no tak to jest, to jest siła internetu, Facebook, tutaj piszemy ze sobą i no nie da się ukryć tego po prostu, że pewne rzeczy się dzieją, a po prostu ja robię ten filmik trochę prędzej, przynajmniej tak mi się wydaje. Jeżeli będę pierwszy, no to sorry za zdradzanie tajemnicy i niespodzianki, ale tak właśnie jest, że Pingwin dostał się do Machinimy, także jesteśmy teraz jedną wielką Machinima rodziną, <laughs> tak można to nazwać. Mam nadzieję, że mu się tam wszystko uda, ale co do zarobków, tak już właśnie rozmawialiśmy wczoraj z AidsMonkey na temat tego i tak naprawdę zobaczycie to w wywiadzie. Jeżeli ten filmik już się pokazał, to pierwsza część wywiadu z Monkeyem też już jest i tam rozmawiamy o różnych rzeczach tak naprawdę. Słuchajcie, w ogóle wywiad będzie w dwóch częściach. Okazało się, że no dużo gadania było, dużo gadania, a ja nie chciałem ciąć tak naprawdę tego, wycinać tam jakichś tam fragmentów, ponieważ to wszystko, co my tam gadaliśmy, może nie było takie aż profesjonalne, słuchajcie, ale sami zobaczycie zresztą, to było coś takiego naprawdę szczerego ze strony właśnie AidsMonkey'a. Ma na imię Olaf, tak jakby byście nie chcieli się dowiedzieć, czy tam nie wiedzieliście tego, AidsMonkey ma na imię Olaf i właśnie ja tak do niego się teraz zwracam, więc Olaf takie dosyć szczere swoje wyznania tam opowiadał i też było temat właśnie co do YouTube'a, co do zarabiania na Machinimie i tak dalej, i tak dalej. Jak wiecie, on ma już tam 2000 czy około 2000 widzów. No a co do zarobków, to musicie sami sobie obejrzeć właśnie ten wywiad w dwóch częściach, tak jak mówię. Pierwsza część dzisiaj, jutro myślę, że druga część, tak jak mówię, jedna część godzinna, druga prawie też godzinna, czyli 2 godziny praktycznie gadania. Mam nadzieję, że się nie zanudzicie. A już uprzedzając fakty, jest to wywiad, który jest po prostu dostępny dla ludzi, którzy ukończyli 18 lat, czyli dla osób pełnoletnich. A dlaczego? No też wam tutaj nie będę wszystkiego zdradzał, ale no po prostu cały ten wywiad i cała ta rozmowa toczyła się w takich klimatach, że po prostu, no jakby to powiedzieć, no dla niepełnoletnich osób można by to było uznać za jakieś szkodliwe, tak? A co tam dokładnie się działo na tym wywiadzie, co my tam na tym Skype'ie robiliśmy, no to już sami musicie sobie zobaczyć, wejść i od razu też mówię, że jest już następny gość, z którym będę przeprowadzał rozmowę i to jest już taki naprawdę znany youtuber, bo ma już ponad 10,5 tysiąca subskrybentów, a jest nim Mr. kokosfly. Jest on graczem pecetowym i na pewno dużo, dużo, dużo moich widzów, czy tam, jak to się powinno powiedzieć, nie dużo, tylko wielu, wielu z moich widzów gra na pececie i na pewno zna dużą ilość właśnie youtuberów z pecetów. Ja tak naprawdę nie mam do czynienia za bardzo z tym, ale po prostu napisałem do Kokosa, czy nie chciałby wziąć udziału w moim projekcie. Dałem mu oczywiście namiary do całej playlisty, tutaj kto już u mnie występował. I po Kokosie będzie, już teraz wam też mogę to zdradzić, będzie kobieta. Tak jest, pierwsza kobieta u mnie na kanale, z którą będę rozmawiał. A kto to dokładnie jest, to już możecie się domyślać, nie wiem, możecie zgadywać, ale będzie to kobieta, która gra właśnie w FPS-y, a szczególnie w Battlefielda 3 i 4. Możecie się właśnie, tak jak mówię, domyślać, kto to jest, bo za wiele tych osób, tych kobiet nie ma, które właśnie w Battlefielda grają w FPS-y. Chociaż nie tylko właśnie w FPS-y, w inne gry też ta osoba gra. Ale to już będzie taka też niespodzianka, także po wywiadzie z Kokosem dowiecie się, kto będzie właśnie tą osobą.
płci żeńskiej na moim kanale, a ja już Was dzisiaj zapraszam do zadawania pytań oczywiście dla Kokosa i do oglądania filmików z Monkeyem właśnie w dwóch częściach będzie i tam pod tymi dwoma filmami. Zadawajcie pytania już do Kokosa, także już od dzisiaj czekam na Wasze pytania do Kokosa i macie powiedzmy 2 tygodnie na to. Poczekam, aż się nazbiera pytań. Także to tyle z mojej strony. Gratulacje dla Pingwina jeszcze raz. Trzymajcie się. Na razie.